Uwaga, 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 uwaga! Uwaga, uwaga, proszę o ciszę! Proszę o ciszę. E, wszystkich przybyłych, e, przy, przyby, wszyscy przybyli, którzy przyszli do przyjaznych do tego lokalu, e, informuję, że e, właśnie przechodzimy do rundy finałowej e, kolejnej już w tym roku e, edycji The Battle of Seven Words, e, konkursu literackiego, w którym e, uczestniczą e, zawodnicy, którzy losują siedem słów, piszą w piętnaście dwadzieścia minut e, swoje teksty i potem e, w parach konkurują e, ze sobą.
Po dwadzieścia złotych. Ja nie mam w ogóle tak się dogadać. No ale z publicznością.
Góra, cisza.
Czyje to? Czyje? Czyje?
Ja jeszcze nie drżę teraz, tylko że mówię, że cisza. Przechodzimy do rundy finałowej The Battle of Seven Words. E, Mamy pięciu zawodników, e, którzy napisali e, teksty za pomocą pięciu słów, siedmiu słów.
Nie masz za dużo polszczyzny na dzisiaj?
Siedmiu słów, e, pięciu zawodników, siedem słów. E, Jurku, poproszę Cię o przeczytanie e, tychże siedmiu słów, tylko głośno, żeby wszyscy słyszeli.
E, psychiatrycznej, psychiatrycznej chusteczce elektrowstrząsów zakoleguj usuwa ślimak przyjaciółki.
Czy ktoś rozpoznaje wiersz? To oczywiście e, Eugeniusz Tkaczyszyn-Dycki e, z niepublikowanych e, tekstów.
Nie, proszę cię, Karol, bo to wiesz, chodzi o to, żeby tekst był, daj to Konradowi.
Nie, ja go przeczytam
Nie, daj to Konradowi, proszę.
bo to jest mój, jeden z moich ulubionych tekstów. E, uwaga, Eugeniusz Tkaczyszyn-Dycki.
Rżnij, zawijaj.
E,
Wejdź pod stół.
e, I czytamy, e, przy, pozwolę sobie e, przeczytać e, wiersz Eugeniusza Tkaczyszyn-Dyckiego. Być może za niedługo Eugeniusz Tkaczyszyn-Dycki wystąpi e, we Wrocławiu w ramach prowokacji literackich, ale tego jeszcze w ogóle nie wiadomo.
Się udało.
Uwaga, Eugeniusz Tkaczyszyn-Dycki.
W ogóle mu się nie udało.
Ślimak, którego przynosisz do kliniki psychiatrycznej w zielonej chusteczce sałaty, wie już, co to jest ciemność po parodniowym niewidzeniu się, kochanie. To prawda, ślimaki usuwa się stąd i oddala przy pomocy elektrowstrząsu. Ślimak, ślimak, wystaw rogi, dam ci sera na pierogi albo wypierdalaj. Odtenteguj się od jasnej anielki, ode mnie i od mojej rodzicielki. Od przyjaciółki również się odtenteguj, z kim innym się prześpij, zakoleguj.
Nie, no ten wiatr wygrał ten Ale czemu nie dał słowa o ten teguj?
Oczywiście Dyski robi to zupełnie inaczej.
Ale czemu, czemu nie dał słowa o ten teguj?
Ja bym potrafię.
E, słuchajcie, mamy pięciu zawodników e, w rundzie finałowej The Battle of Seven Words.
Ten albo ten teges. Nie.
E, zobaczymy, co z e, Eugeniuszem Tkaczyszynem Dyckim e, zrobiła Justyna Paluch. E, Justyna Paluch, e, prosimy Cię e, na środek.
No i to jest na przykład taki bolesny.
Tego dowiecie się.
Głosowanie będzie po autorze, tak?
Jędrek, możesz wyjść gdzieś tam, żeby była. Jest piłka i chuja.
Głosowanie będzie
Naprawdę.
Ale tam jest za, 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 za blisko, wiesz? Więcej obej obejmuje...
Karol, a głosowanie będzie po autorze, czy po wszystkich autorze?
Stary, bo kto zapamięta pięć tekstów?
Spokojnie, pamiętali podpowiedzi.
Proszę o ciszę, Justyna Paluch.
To.
Ślimak w sinej chusteczce. Ślimak w sinej chusteczce. Zakolebuj się, zaprzątnij, pogrób moją senność. Wyklinam poranek i takie tam przymykanie oczu. Wieczne wieczory w Smokowcu. Odrapana ławka gapi się półślepy znicz. Wachlarz elektrowstrząsów. Mocna kawa usuwa pęknięcia czaszki. Zakolebuj się, zapatrz. Przyjaciółki, praczki, panny lepsze. Znajdą cię w południe, obrócą, przetną, wybiją z głowy kość. Zakolebuj się, wytocz z, psychiatr- z psychiatrycznej beczki wdech. Dziękuję.
Justyna Paluch. Zawodnik e, numer dwa.
Battle of Six Words.
Przepraszam, mogę to sobie przepisać?
Terapia. Zakoleguj się ze mną. W psychiatrycznej kabale jest miejsce dla każdego. Ślimak usuwa zbędny czas. Przechodzisz na drugą stronę elektrowstrząsów. Wiem, że jesteś w drodze. Przyjaciółki już nie całują jak dawniej. Chleb smakuje grzechem, a krew kapie z ciała wyobraźni. To nie lincz, kochanie. Ten pan naprawdę ma w chusteczce twoje mleczne zęby.
Zawodnik e, numer trzy w części finałowej. E, Jurek.
Utwór pod tytułem Miła konwersacja. Słyszałem od mojej przyjaciółki, że dziecko się usuwa, jak ślimak z pobocza drogi. Po serii elektrowstrząsów i konsultacji psychiatrycznej telefon na chusteczce.
Ślimak.
Może pójdziemy na seans dla ludzi bez jednej nogi. To nie jest dobry pomysł. Tam przyjdą ludzie z obiema. Brakuje im trzeciej, atrapy chuja, którego stracili podczas operacji migdałków. Za pieniądze z alimentów ojca. Zakoleguj się za mnie. Wychodzę na czworakach, zlizując rozsypany popcorn z podłogi Multikina.
E, poprosimy zawodnika numer cztery. Zawodnikiem numer cztery jest Jadwiga Skowrońska. Prosimy cię, Jadwigo. Prosimy o głośne siadanie. Prosimy o ciszę.
Mieszkamy w przytulnym żółtym domku z kominem i ogródkiem. Hodujemy kwiatki. Wszystkie dziewczyny tutaj to nasze przyjaciółki. Chcesz z kimś pogadać? Idź do ogródka, sympatyczny ślimak grzecznie cię przywita. Przynieś mu w chusteczce liść sałaty, zakoleguj się. Naprawdę niczego nam nie brak, co dzień świeże bułki. Prawie nie zauważa się elektrowstrząsów. Pigułka usuwa smutek w cień. Nie, nie wrócimy do miasta, do milczących ścian i głuchych zwierząt, do chorej psychiatrycznej ciemni. Raj jest tańszy, niż się wam wydaje.
Daję tańczy się, wam wydaje e, Jadwiga Skowron i e, Cześć Pepe. I ostatni finalista, finalista Pepe. E, ostatnim finalistą jest Marysia. E, Marysiu, prosimy cię o przeczytanie przeczytanie e, swojego tekstu. Ja myślę, że powinnaś stać, bo usiądziesz już w ogóle.
O!
Śmiało.
Będzie mówiła do góry.
Ślimak. To co, rok? Twoje, y, zrobiłam twoje role. Takie deptanie po piętach. Ale w sumie z pięć tysięcy by się uzbierało. Mów głośniej proszę, Akademus, kalambur i ta knajpa na świętego od pogrzebów, taka za Heliosem. No, no mów głośniej. Oddział zamknięty. Co mówisz? To taka chujowa kapela. A, selekcja do elektrowstrząsów i co, Kraków? Przyjaciółki zajęte? Może tańczymy? Podawali mi leki na utratę tożsamości. Są takie, wiesz? No co ty? Bo wiesz, zakolegowałam się z babką, co miała cztery ja. A jakieś stałe? No chyba jedynka. Dwójka była potwornie agresywna. To jak? Wystawić rogi? Nie wiesz, wkorniałam. Usuwam przeszkody, bo y, chowam odwłok y, w spirale.
To co, mamy czekać pół minuty, aż się wywiesz, żebyś zagłosował?